Znów jestem po dłuższej przerwie przed kościołem na Woli Justowskiej. Właśnie sygnaturka wzywa wszystkich tutaj na mszę świętą wieczorną. Prawda, widać, że tutaj zjeżdżają ludzie na mszę, pełno samochodów się zjechało, ludzie dochodzą, prawda. Tu mamy ten refektarz, dawną karczmę, nad nimi, nad nim z jednej strony brzoza, z drugiej lipa. Tam mały, mały spichlerz, który tam służy częściowo jako magazyn. Tu jest odnowiony, odbudowany Kościół Matki Boskiej dla mnie Królowej Korony Polskiej. Tam dalej mamy, prawda, ludzie jeszcze przychodzą, dochodzą. I tu mamy, dzień dobry.
Będzie pan dzisiaj na mszy?
Na mszy będę, ale grał nie będę innym razem. I tutaj, i tutaj mamy, i tutaj mamy yy, to nowy, jak gdyby dom parafialny, siedzibę proboszcza, prawda, tu mówię, mały spichlerz, tam z tyłu za brzozą jest aktualna kancelaria parafialna. Tu jest duży spichlerz, prawda, ludzie jeżdżą również na rowerku, tu obok są ładne domy, piękne, to nie wiem, czy to jest sosna czy limba, bardzo ładne, tylko może niestety wkrótce być deszcz, no ale ludzi pełno przyjechało, pełno samochodów, więc piękne okoliczności przyrody w pobliżu Lasu Wolskiego. Ludzie właśnie i z pieskami tu się prze, przemieszczają i tutaj resztki spóźnionych jak gdyby nie ma, dojeżdża, więc zaczyna się msza święta, więc ja idę się pomodlić i poświęcić swoje rzeczy. Więc polecam ten piękny, odnowiony, odbudowany kościół i piękną okolicę. Więc ora et labora, amen, amen, amen.